Znowu bolą Cię plecy? Pokażę Ci te ćwiczenia, które pozwolą Ci pozbyć się tego bólu. Pierwsze ćwiczenie. Zaczynasz z takiej pozycji, siadasz sobie pośladkami na pięty, pochylamy się w przód, chwilkę się rozciągamy, a następnie przechodzimy do jednej strony, zostajemy tutaj na chwilkę, rozciągamy się, wracamy na środek, ponownie chwilkę się rozciągamy i idziemy do drugiej strony. Drugie ćwiczenie. Znajdź obojętnie jaki kij, może być nawet taki od miotły. I ćwiczenie będziemy wykonywać w pozycji leżeniu na brzuchu. Kładziemy się na brzuchu, chwytamy kij przed sobą i robimy rotację i obroty kręgosłupa. Rozciągamy się, czekamy chwilkę, wracamy z powrotem na środek i w drugą stronę. Dokładnie to samo. Wykonuj te ćwiczenia codziennie przez dwa tygodnie i daj znać, jak się czujesz.